Wiesz.
Ale przeleciał.
Ja Ej, nie wiem, czy go policja nie goni.
A, jeszcze, no ja najpierw muszę zdać prawo jazdy, bo jeszcze nie mam. <laughs> Zrobię sobie zdjęcie, bo mi ludzie nie uwierzą, wiecie? Się rozeprę, gorąco.
Ty, tutaj musisz zawrócić.
Znaczy wiesz co, bo ja wpisałem do centrum, a teraz...
Nie, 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 już mamy wrzucony tego adres.
Aha, okej, to zepsułem. Też kogo masz?
Tak, oczywiście.
Mhm. Natalia Bugaj, Natalia Bugaj.
Wiesz.
Ale przeleciał.
Ja Ej, nie wiem, czy go policja nie goni, czy coś.
Nie, kurde, przed maską. No nie, no dobrze, że akurat na czerwonym, nie? Tyle chociaż.
O, O!
O, chyba po niego zajeżdżamy teraz.
Dawaj, dawaj, jedziemy, jedziemy, będzie chciał.
Zagaduj, powiedz, że widzieliśmy, jak autobus uciekł, czy chce się przejechać z nami.
No. Dzień dobry. Dobrze się akurat składa, bo prowadzimy audycję na żywo, gdzie podwozimy osoby zupełnie za darmo, jeżeli z nami porozmawiają.
Naprawdę?
Naprawdę.
Ja to mam szczęście.
No, właśnie widzieliśmy pana, jak przebiegł i autobus odjechał i tak sobie myślimy,
Super. Tak,
Idealnie, kurczę.
kurde, no. Dobra, to się muszę tylko włączyć.
tylko aktualnie prowadzimy transmisję na żywo, także od razu informuję.
Zapinamy pasy, wiadomo.
Tak, tak, tak.
Tutaj pasiki są po której?
Po obydwu.
Po obu, proszę wybrać sobie stronę.
Jasne.
No. No to można powiedzieć, że przeznaczenie nam się trafiło.
No. Przeznaczenie, kurczę, no przebiegłeś nam przed maską i...
Ale ja zawsze mam takie szczęście, ja mam po prostu...
<laughs>
Mówię wam, ja jestem magnesem do takich rzeczy. Mi się codziennie takie rzeczy przydarzają.
Mhm.
To powiedz dokąd może od razu.
Albo, czekaj, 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 czekaj.
Jasne, piszemy.
Nie mówmy. Tak, tak, tak.
Albo właśnie, może tak, żeby nie spufować, bo to wpiszesz sam,
Tak, bo
A na czym to robicie?
o, po prostu. Na YouTubie stream jest.
na YouTubie.
Stream jest na żywo, ogląda nas na razie kilka osób. To jest pierwszy raz jakby ogólne dostępne.
Mega spoko, że takie coś robicie. Czekaj.
No, szczególnie jak ktoś się spóźni na autobus, nie?
No.
No nie!
Znaczy tak, tam dużo czasu mam, więc tam. Ale że akurat się trafiło, kurczę, chłopaki, co robicie?
No.
A ogólnie co robicie tak na co dzień?
Ach.
W sumie wy mi powinniście zadawać pytania.
W zasadzie...
Tak, właśnie, więc zacznijmy od tego, jak masz na imię.
Adam.
Adam.
Adam, ile masz lat i czy pochodzisz z Łodzi, czy jesteś skądś indziej?
Nie, ja mam 20 w tym roku 21.
Mhm.
Ogólnie mieszkam w Łodzi dopiero od 4 lat, skończyłem sobie tu szkołę.
Aha.
Teraz pracuję głównie na jakichś magazynach, bo najwięcej pieniędzy tam jest, nie?
Rozumiem.
Mhm.
No a co, teraz tak planuję sobie wyjechać za granicę, może sobie wrócić, jakieś... Zbieram sobie pieniądze na jakieś auto.
Hmm?
A jakie auto by cię interesowało?
Jeszcze nie wiem, ale tak myślę, że do 30 może.
Jeszcze nie.
No ale marka, czy nie wiem, moc, czy...
Na pierwsze. Nie wiem, ja się w ogóle nie interesuję motoryzacją. Dla mnie to wiecie, tam jak ktoś mi mówi na przykład, że on to ma silnik taki, taki, tyle tego litrów, to ja mnie to totalnie nie obchodziło nigdy.
Aha, okej.
No ale jakbym sobie już zarobił jakieś pieniądze pierwsze.
<laughs> Jasne.
Czekaj, o.
Jak chcesz, to możesz sobie...
Wracam normalnie, spóźniłem się na autobus i ziomki mnie normalnie mnie do domu że podwiozą. I robimy sobie teraz o, streama na żywo na YouTubie.
Cześć. <laughs>
Siema.
Pozdro. Nie no naprawdę.
No, tylko w korku jedziemy, więc trochę <clears throat> trzeba się...
Nie no i tak, chłopaki, kurczę.
Ja jako kierowca trochę się muszę skupić też na drodze, ale Pumba cię tu zaraz przemagluje.
No jasne. A ogólnie z czym się zajmujecie na tym YouTubie, bo tak widzę, że jesteście ubrani, jakbyście nie wiem.
Oj, dopiero zaczynamy, dlatego się ubraliśmy, żeby chociaż jakoś wyglądać,
Aha, dobra.
Tak.
<laughs> bo nie ma rozpoznawalności, nie ma jeszcze treści, nie ma, wiesz, dosłownie pierwszy taki na żywo.
Aha. Ale jakiś pomysł jest?
No właśnie taki, jak aktualnie widać, czyli...
Tak.
A, podwożenie ludzi ten, kurczę, Powiem wam, że chłopaki to innowacyjne takie jest to bardzo.
I wywiadzik po drodze. Właśnie nie widziałem tego na żywo nigdzie, żeby ktoś tak robił. Widziałem tylko zapisy, powiedzmy, nie wiem, nawet z taksówki czy coś takiego, prawda? Ale to są tylko już edytowane filmy z całego dnia, tam powiedzmy do kilku minut zgrane, czy no, w ten sposób.
No, też mi się
A nie, że na żywo rozmowa, teoretycznie widzowie mogą zadawać pytania, także... A powiedz mi, Adam, Adam, tak?
No jasne, jasne. Tak, Adam, Adam, tak.
<laughs> Do jakiego kraju byś chciał jechać, jeśli już za tą pracą byś wyjeżdżał?
Powiem ci, że do Niemczech, ale chciałbym się na przykład wyprowadzić do Tajlandii. Mega mi się podoba ten kraj.
Do Tajlandii.
Do Tajlandii, tak. Mega mi się podoba.
Oglądałeś Ślepnąc od świateł?
Chyba nie, chyba nie.
A, okej.
Ale ogólnie mi się podoba pod samym taki krajobraz, wszystko, no tam po prostu i też jest tanio bardzo. Oglądałem kiedyś sobie, że jak masz 5000 zł, tak, no to z pół roku można na spokojnie sobie pomieszkać, jakąś robotę sobie tam znaleźć.
Troszkę taniej niż w Polsce jest, tak.
Fajnie oni w ogóle mają, że...
Tak, ale tam na początku masz wizę na parę miesięcy, tylko nie możesz sobie od razu na stałe
Aha, aha.
Do Tajlandii?
przyjechać. Tak.
O kurczę.
Tam chyba jest, znaczy może się mylę, ale z tego co wiem, to tam 3 albo 6 miesięcy.
Aha.
Myślałem, że to...
Znaczy pewnie się da jakoś załatwić, żeby dłużej tam zostać może, ale na początek.
Ty tutaj musisz zawrócić.
Się rozepnę, gorąco.
Znaczy wiesz co, bo ja wpisałem do centrum, a teraz...
Nie, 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 już mamy wrzucony tego adres.
Aha, okej, to zepsułem.
No.
No to nie wiem, już tu nie wjadę teraz. To
Jak pojedziemy prosto, to też się da
No dasz radę.
na
dojechać, tak.
Tak?
następnej też jest
O, jest.
Tak, jest, jest, jest.
alternatywna, dobra.
2 minuty wolniej.
Ja myślałem, że jeszcze nie wpisane i jadę, wiesz, przed siebie.
Aha.
Dobra, to mój błąd.
Przed siebie też może być, tamtędy bym autobusem właśnie jechał. Tędy by było szybciej, ale zawsze coś ogarniemy.
Mhm. A gdzie się tak śpieszyć, jeżeli to nie będzie...
No właśnie, bo tak aż biegłeś, tak nam przeleciałeś, mówię, kurczę, nie?
No.
<laughs> Mam...
Jeżeli to za intymne, to nie musisz odpowiadać oczywiście.
Nie, bo zobacz. Słuchaj, nie no, zauważyłem akurat, że jest, to kurczę, nie chciał mi się czekać na kolejny. Akurat mi zagadał kolega po prostu pod żabką, bo byłem chwilę u niego. No ale nie no, też mówię wam chłopaki, że zarąbiście, tak, bo tu nie wiem, czy można u was przeklinać, ale no.
Znaczy, prosimy nie.
Wolimy nie, tak.
Wiadomo, wiadomo, wiadomo.
Jak się wymsknie, trudno, natomiast w miarę możliwości.
Jasne, jasne.
Family friendly content.
Family friendly content, tak, wiadomko, najwięcej pieniędzy z tego jest.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Na razie. <laughs> Tak, kosmiczne pieniądze, nie?
Tak, tak.
Pumba, myślałeś już, co zrobisz z tymi wszystkimi zarobionymi pieniędzmi?
Wiesz co, ja już wiem, co bym zrobił z tymi pieniędzmi, które w to włożyłem.
<laughs> No, podobnie, podobnie. O.
No, a byłeś już gdzieś za granicą? Bo dość młody jesteś, także może...
Nie, no z rodziną kiedyś pojechałem tylko do Grecji, ale tak to proponowali mi aktualnie, żeby pojechać do jakiejś Bułgarii, do Turcji ostatnio byli, ale dla mnie mój wiek nie jest taki, że mogę sobie zrobić wakacje.
Mhm.
Ja wolę te pieniądze zainwestować bardziej niż wydać teraz przykładowo, nie wiem, 2000 zł, żeby pojechać sobie na 2 tygodnie do Turcji czy gdzieś do Bułgarii.
Mhm.
Wolę sobie to pozbierać, uzbierać na coś niż to przewalić.
Nie no, oczywiście. To prawko i samochód brzmi jak plan.
Tak.
Każdy młody facet moim zdaniem powinien mieć, nie? Pozdrowienia dla kolegi jednego.
No, <laughs> jesteś. No, nawet wiesz, co powiedziałbym, że to dla dwóch, ale to... No tak. Nie, to jest dobry pomysł na wydanie pieniędzy. A ile teraz prawko kosztuje?
Uuu, 3,5 tysiąca, myślę, może 4, bardzo dużo.
O kurde.
Ale z tego, co się pytałem, bo mówię tak, ile czasu najmniej. Najmniej jakbym wszystko zdał za pierwszym razem, wyrobił te godziny, no to jest tak około miesiąca, półtorej, coś takiego.
Mhm.
No a też nie mam teraz za bardzo czasu, no bo ja pod warunkiem, że zdam za pierwszym razem, no tak, ale jak już bym miał do tego podejść tak 100%, jak do wszystkiego, to mówię, to bym od razu wszystkiego się uczył, siedział tylko, no bo co innego miałbym wtedy do roboty.
Mhm. Jeszcze pod warunkiem, że zdasz za pierwszym razem, nie?
Ale na razie to tylko pracuję, no tylko pracuję, jak mi się udaje, to biorę nadgodziny po 7 dni w tygodniu.
Oczywiście. W lewo. Tak.
Ile?
Po 7 dni w tygodniu robię nawet.
Ja pierdzielę.
7, niedzielę też? O kurczę.
Tak, też wszystko. Jak się da, no to kurczę. To są dodatkowe pieniądze zawsze, a ja dopóki jestem młody, to mogę tyle robić. W grudniu zrobiłem 320 godzin.
Znaczy, jeśli 320 godzin.
Uuu.
Ale to chociaż płacą ci dobrze za te nadgodziny, czy...
Pewnie, że tak, kurczę, no to tam na spokojnie da się zrobić.
A, no to okej.
Na umowę zlecenie, tym bardziej jak jeszcze sobie ogarnąłem szkołę, no to wszystko mam dla siebie, nie? Brutto netto to jest.
Nie wiem, zdarzyło mi się pracować po 200, tam 20 godzin, ale 300 to chyba nigdy nie przekroczyłem. Tobie, Pumba, zdarzyło się 300?
Ja nie mam pojęcia.
No po 12 godzin 7 dni w tygodniu myślę.
Nie, no pewnie, zdarzyło mi się dwunastki robić, ale na przykład nie 7 dni w tygodniu, nie? No to... <laughs>
Ja mówię, dopóki jestem młody, no bo co, będę miał 30 lat, no to nie dam rady tyle. A to lepsze niż na przykład w weekend sobie wyjść się napić, nie?
Mhm.
Już miałem parę propozycji w grudniu, ale mówię, nie, no chłopaki, nie da rady. Tak miałem przecież 3 dni wolnego, no bo przecież były święta, nie?
Tak.
Ale to ja wolę zarobić pieniądze, tutaj sobie kupić na przykład rodzinie prezenty czy coś, to byłem jakoś...
To w święta też pracowałeś?
Nie, nie, to 3 dni miałem wolnego.
A, okej, już tak.
Ale tak to mówię, mnie to cieszy, że ja po prostu mogłem zarobić pieniądze, pierwsze święta mogłem wykupić samemu rodzinie prezenty, bo tak to co, brałem od mamy dla taty, a dla taty dla mamy, no to co to za prezent?
<laughs> Znaczy liczy się też, wiesz, pamięć.
No tak.
Tak, tak.
Mhm.
<laughs> Ale rozumiem. Nie no, pierwsze zarobione pieniądze chyba najlepiej smakują, nie, Pumba? <laughs>
Wiesz co, ja nie pamiętam, bo u mnie było to akurat dość, dość dawno temu, także
A ile macie lat, jak można zapytać?
Ojej, ja mam 38 prawie.
ja mam 29.
Znaczy 37,5.
Młode chłopaki jesteście, kurczę, młoda krew.
No, nie tak młodzi jeszcze jak ty,
No jeszcze troszkę.
I tutaj w lewo będziesz skręcać, tak?
także.
Czekaj.
Tak.
Tak, tak.
Tak, ja też jak się w rozmowę za bardzo człowiek czuje, już bardziej na tego GPS-a.
Znaczy masz tutaj trochę niewygodnie, to prawda.
Tak, znaczy muszę sobie następnym razem tu wyżej po prostu
Gdzieś zamontować.
Obok kamerki czy coś, nie?
zamontować na jakimś uchwycie. Znaczy wiesz, bo już jest kamera, wszystko, nie chcę mieć za dużo też na szybie jakby, nie?
No też fakt, też fakt.
Bo to potem już tak się robi jeden wielki ekran.
A jak już wyjedziesz do tych Niemiec, czy gdzie tam akurat cię los poniesie, to czym byś się chciał tam zajmować na miejscu już?
Mhm. To też jakaś logistyka, myślę, że jakieś magazyny, bo tam najwięcej godzin da się zrobić. Tam po prostu jest taki kołchoz, że jak ci dadzą nawet w niektórych krajach słyszałem, że po 14 można robić. Jakby się dało, no to czemu nie? A pieniądze są lepsze.
Jak chcesz dużo godzin, odradzam ci Holandię. Tam jest system podatkowy tak, że chyba powyżej 50 kilku wpadasz jakby w tygodniu w ten najwyższy próg i ci potrącają później już tam bodajże 70% podatku.
Tak? Mhm.
Naprawdę chore. Jeżeli chcesz zarobić krótkim wyjazdem właśnie.
Aha.
Także tam jest tak, że tych godzin, nawet jak masz dużo, to te ostatnie powyżej tych 50 iluś godzin już dają naprawdę mało procentowo do pensji.
Rozumiem, rozumiem. Mówię, nad Holandią też myślałem, ale właśnie to mnie dużo osób mówiło, że się nie Też mi tam tłumaczyli, że na przykład jest wiekówka. Też jest wiekówka.
Też jest, oj
Też jest wiekówka, no.
Co jest takiego?
tak, wiekówka, tak.
Wiekówka, tak. I zależy, ile masz lat, tyle zarabiasz.
Procentowo mniej i dopiero powyżej 23 masz chyba pełną stawkę, aczkolwiek w niektórych pracach dają ci nawet jak masz 19 lat pełną stawkę, jak są ciężkie, przykładowo w jakichś szklarniach z tego co wiem, to nawet jak tam masz 19 i trafisz, to po prostu ze względu na warunki muszą ci dać
To. Mhm. Mhm.
W sensie, że ma polegać to na tym, żeby młodzi ludzie się uczyli, a nie od razu szli do pracy, tak?
pełną stawkę. Albo żeby wyzyskiwać młodych ludzi, nie wiem w sumie które. <laughs> Może jedno i drugie, nie? Może żeby zachęcić jednak do edukacji zamiast do... No.
W prawo.
I ten system z tym opodatkowaniem w ciągu jednego tygodnia godzin też zmusza człowieka, żeby nie rypał po 14 godzin, tylko żeby inwestował w kwalifikacje wyższe po prostu.
Mhm.
Tak jest to stworzone. Nie wiem, ale...
Ja już widzę, jakby to w Polsce wyglądało, czyli nie rozpisywanie godzin, a rypanie po 15.
Znaczy...
Tu jest prawo, tu jest prawo.
<laughs> Tak. My musimy puścić państwa z pieskiem, spacerek.
Pewnie.
Jeszcze nie każdy jest. Couch potato.
Mówicie, że dzisiaj jestem pierwszy u was?
To znaczy dzisiaj tak, dosłownie jak jechaliśmy w stronę centrum, jak nam przeleciałeś przed maską, to mówimy, trzeba atakować tutaj, nie?
Tak.
Jasne, kurczę, mówię tak.
<laughs>
I tutaj w lewo, i tutaj w lewo.
A to już.
No i kurczę, chłopaki, dzięki, zarąbista akcja, bardzo fajnie mi się jechało z wami.
No nie ma za co.
Super, fajnie, dzięki.
Zarąbiście się gadało.
Fajnie.
Jakbyś chciał się zobaczyć, to
<laughs> Pewnie to będę szukał właśnie takiego auta i napisy D.
na YouTubie musisz pisać z małpką, bo na razie jeszcze się nie indeksujemy w YouTubie.
A no i... Aha.
Małpa, night, tutaj poledy
Driver, drive.
NightDrive, tak.
fonetycznie. Night już drive normalnie, NightDrive, tylko night fonetycznie.
Bo oczywiście zajęte.
1% mam, więc, ale zapamiętam na pewno.
Tylko, no dobrze.
NightDrive, dobra, pewnie.
Tak.
Dzięki, na razie.
Zamknę drzwi. A nie, dobra, są otwarte.
Mhm.
Dzięki, chłopaki.
Wszystkiego dobrego. Jeden zaliczony.
Spoko chłopak, mam nadzieję, że mu się powiedzie w jego planach.